Cześć, z tej strony Numizmatyk. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony nowej monecie, która za niedługo trafi do sprzedaży. Mowa tutaj oczywiście o monecie z okazji 100. rocznicy odkrycia zespołu pradziejowych kopalni krzemienia pasiastego Krzemionki. Moneta nie należy do żadnej serii, jest to temat indywidualny. Nominał tej monety to 50 zł i jest to 27. moneta po denominacji o tym nominale. Wykonana jest w całości ze srebra czystego o próbie 999. Średnica tej monety to 45 mm, waga 62,2 grama, czyli 2 uncje. Wykonana jest stemplem zwykłym i przewidywany nakład to 7000 sztuk. Jest to o 1000 więcej w porównaniu do poprzedniej monecie o tym samym nominale i tych samych gabarytów. Rant tej monety to gładki. Dodatkowe elementy tej monety to soczewka, wysoki relief oraz krzemień pasiasty. Dodatkowo jeszcze moneta jest oksydowana. Data emisji to 12.07.2022 roku. Cena emisyjna to 950 zł. Na rewersie centralnie wizerunek górnika z okresu pradziejowego pracującego w kopalni krzemienia pasiastego. Poniżej owalny element z krzemienia pasiastego. W otoku na wyodrębnionej płaszczyźnie od lewej strony ku górze napis Setna rocznica odkrycia zespołu pradziejowych kopalni krzemienia pasiastego Krzemionki, zakończony perełką. Na awersie centralnie na tle stylizowanego fragmentu skały z krzemieniem pasiastym wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. Pod orłem po prawej stronie znak mennicy. Powyżej z lewej strony piktogram Wielkiej Matki pochodzący z zespołu pradziejowych kopalni krzemienia pasiastego w Krzemionkach. Poniżej z lewej strony od orła napis 50 zł. Wzdłuż dolnego brzegu półkolem napis Rzeczpospolita Polska 2022. Projektantem awersu i rewersu jest pani Urszula Waleszak.
Dajcie proszę znać w komentarzach, czy planujecie kupować tą monetę. Ja osobiście będę chciał ją kupić. Według mnie jest to bardzo ciekawa pozycja numizmatyczna. Jest według mnie bardzo ładna i posiada elementy, które dla mnie są bardzo atrakcyjne, czyli czyste srebro wykorzystywane do tej monety do bicia. Jest dwukrotność uncji, co jest dla mnie też bardzo atrakcyjne. Jest oksydowana, a ja bardzo też lubię monety oksydowane. Wysoki relief, świetna sprawa, piękne monety się wtedy ogląda, bardzo ładnie one wyglądają. No i dodatkowo posiada jeszcze krzemień pasiasty, co dodatkowo według mnie sprawia, że moneta jest bardzo atrakcyjna. Mam nadzieję, że mi się uda kupić, biorąc pod uwagę, że nakład został zwiększony, tak jak już wcześniej wspomniałem, o 1000 sztuk w porównaniu do poprzedniej monety o tym samym nominale i podobnych parametrach. Przypominam jeszcze raz, data emisji to 12 lipca 2022 roku i cena emisyjna 950 zł. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco, jakie monety wychodzą oraz poznać moje zdanie na temat każdej danej monety, która będzie wychodzić. Dziękuję i zapraszam do kolejnych moich filmików.